Nowe Centrum Squasha Redeko. w w w kropka redeko kropka p l.
Relacje z ostatniej próby przed przerwą rozpoczynamy od gonitwy numer trzy dla debiutujących w płotach trzylatków. Wyścig był popisem Tucholi, która pod Piotrem Dębowskim od startu narzuciła ostre tempo i zwyciężyła z dużą przewagą.
Miałeś troszkę wolniej, ale nie było komu prowadzić. Poprowadziła bardzo dobrze, dżokej wyczuł i udało się.
Co przed koniem w tym sezonie?
Teraz będziemy jeszcze biegać gonitwy płaskie i dopiero wtedy jeszcze na koniec sezonu zadecydujemy jeszcze o jednej gonitwie płotowej.
W drugiej z gonitw płotowych ostre tempo narzuciła Salopa i oderwała się od reszty stawki, którą prowadził Barbarossa. Na zakręcie poprawił pozycję Nechius pod Piotrem Dębowskim i na finiszowej prostej włączył się do walki, z której ostatecznie wyszedł zwycięsko.
To było ryzykowne, to mogłoby się skończyć inaczej po prostu, także no tam ci zaskoczyli w pewnym sensie, dwóch odjechało, to dobrze tamta pierwsza Salopoa poszła bardzo mocno, a to ja się Barbarosy najbardziej bałem, bo, bo ten co poprowadził to było za mocne aż tempo, ale tamta myślałem, że da radę pierwsza do, do, dojść Barbarossa. No jednak Nechius dzielny tor, koń i dobrze mu na pewno odpowiada miękki tor. On dużo lepiej biega po miększym torze.
Spore powody do radości po trzeciej i czwartej z gonitw miał Piotr Dębowski. Obie zakończyły się jego dżokejskim triumfem. Radości nie ukrywał też właściciel Nechiusa, były żużlowiec Adam Łabęcki.
Ruszył bardzo daleko z tyłu, no niestety jest chyba lepszy od nich. Tak mi się wydaje na teraz. Wygrał bez problemu, jestem bardzo zadowolony.
Wrocławska Trial dostarczyła wiele emocji, a to za sprawą walki, jaką o zwycięstwo stoczyły dwa konie z Czech. Tam taki pod Martinem Liszką okazał się odrobinę lepszy od Sztorma pod Pawlem Slożilem.
Já jsem věřil svýmu koňu, já jsem ho už na něm jechal v Pardubicách a je on bardzo dobrý koň.
Słowa jeźdźca potwierdza trener Jamtaki.
Taktika byla taková, že bude to vodit Mirajno, to jsme určitě věděli, známe ho z Pardubic, chodil tak vždycky, takže jsme čekali, posadili jsme se za něho a tohle je dobrý kůň, dokáže vyhrát v Pardubicích, takže tady neměl problém.
Konie na Partynice wrócą dziesiątego sierpnia. Druga część sezonu rozpocznie się od mocnego uderzenia, czyli wyścigu Oaks z pulą nagród stu pięciu tysięcy złotych.
Nowe Centrum Squasha Redeko. w w w kropka redeko kropka p l.